Makita VC006GM to pierwszy na rynku akumulatorowy 80V odkurzacz przemysłowy ze zbiornikiem 40-litrowym. Ma klasę filtracji M i zaprojektowano go do sprzątania oraz współpracy z elektronarzędziami. W odkurzaczu zastosowano efektywny energetycznie i bardzo wydajny system zasilania złożony z dwóch połączonych szeregowo akumulatorów XGT 40V Max o maksymalnym napięciu prądu stałego wynoszącym 80 V. Testowany odkurzacz wyposażono w wysokosprawny silnik bezszczotkowy generujący poprzez wydajną turbinę maksymalne podciśnienie powietrza o wielkości 180 milibarów. Pracą urządzenia steruje zaawansowana elektronika. Jej funkcjami są m.in. płynna regulacja mocy ssania do 350 W i wielkości przepływu w zakresie od 2 do 3,7 m3 na minutę. Elektronika monitoruje wielkość przepływu powietrza i sygnalizuje dźwiękiem jego nadmierny spadek. Steruje też pracą układu automatycznego otrzepywania filtrów. Napęd odkurzacza uruchamia się albo ręcznie, albo zdalnie przez AutoStart Wireless System, czyli sparowane z nim akumulatorowe elektronarzędzie Makita. Urządzenie wyposażono w czytelny i łatwy w obsłudze panel sterowania ze wskaźnikami stanu naładowania akumulatorów. Testowany odkurzacz ma klasę filtracji M. Zastosowano w nim podwójny filtr Giuppa składający się z dwóch filtrów głównych HEPA, dolnych gąbkowych oraz wstępnych, których funkcje pełnią dwa worki materiałowe. Urządzenie wyposażono w zbiornik, który mieści 40 litrów odpadów suchych i 30 litrów mokrych. Jak już wspomniano, odkurzacz może też zbierać odpady mokre. Opróżnianie z nich zbiornika ułatwia korkowany odpływ spustowy. Do przemieszczania i transportu odkurzacza służą cztery koła. Parę małych kół skrętnych wyposażono w hamulce stabilizujące sprzęt na nierównych czy pochyłych powierzchniach. Praktycznymi rozwiązaniami są zamontowane wokół dolnej części zbiornika zderzak gumowy, który chroni ściany czy meble przed uszkodzeniem, a także bezpośrednie mocowanie narzędziowych walizek MacPack. Testowany odkurzacz wyposażono w dwa węże antystatyczne, rury wygiętą i prostą, ssawkę do podłóg szczelinową, dwie końcówki węża, worki flizelinowe i moduł AWS. Akumulatorowy odkurzacz Makita sprawdziliśmy pod względem skuteczności usuwania pyłu podczas pracy elektronarzędziami. Próby testowe rozpoczęliśmy od oceny jego współpracy z zagłębiarką. W skali od 1 do 10 oceniamy ją na 10. Skuteczność usuwania pyłu podczas bruzdowania szlifierką kątową w elemencie granitowym oceniliśmy w skali od 1 do 10 na 10+.
W teście trzecim szlifowaliśmy płytę betonową diamentową ściernicą garnkową napędzaną przez szlifierkę kątową. To zadanie odkurzacz Makita wykonał na ocenę 10. Testy zakończyliśmy szybkim usunięciem urobku powstałego podczas obróbki materiałów budowlanych. Akumulatorowy odkurzacz Makita VC006GM zdał celująco testy współpracy z elektronarzędziami i sprzątania warsztatu. Naszym zdaniem jest urządzeniem znacznie podwyższającym standardy efektywności pracy dla akumulatorowych odkurzaczy przemysłowych i pod tym względem dorównuje przewodowym odkurzaczom przemysłowym o mocy rzędu 1000 watów.